Cześć, jestem Ignacy z Japonii. Dzisiaj chciałbym wam opowiedzieć o sprawie praw autorskich japońskiej muzyki. Nie wiem, czy słuchacie japońskiej muzyki, ale jeśli tak, to pewnie wiecie, że na, w internecie jest bardzo mało japońskiej muzyki dostępnej. Ja ogólnie najczęściej słucham e, europejskiej muzyki, ale japońskiej też e, czasem, nawet często słucham i jest taki problem. I kiedy chcę czegoś posłuchać, e, najczęściej muszę kupić płytę. Nie mówię o wszystkich wykonawcach, ale ogólnie w Japonii jest bardzo dużo wykonawców, którzy nie udostępniają swojej muzyki w internecie, na przykład na YouTubie, albo na Spotify, na Amazon Music i tak dalej. Ja mam konto na Spotify i tam często słucham y, muzyki, ale niestety japońskiej nie ma dużo. I jak y, są utwory japońskie na YouTubie, to często usuwają, w sensie YouTube usuwa, nie, że YouTube usuwa, ale y, y, autorzy, autorzy usuwają y, te filmiki. I to jest właśnie dlatego, że japoński rynek muzyczny ma bardzo restrykcyjne podejście do praw autorskich. Teraz to się już powoli zmienia, ale wcześniej było o wiele gorzej. I dzisiaj w tym filmie najpierw wyjaśnię sytuację związaną z prawami autorskimi muzyki w Japonii i potem podam swoje przemyślenia na ten temat. Myślę, że kiedy słuchacie zachodniej muzyki, w ogóle nie ma przeszkody, bo wszystko jest dostępne w internecie i nawet nie musicie płacić, żeby tego posłuchać. I myślę, że sami wykonawcy udostępniają swoją muzykę w internecie za darmo, żeby mm, dotrzeć do większego grona odbiorców. I to jest bardzo korzystne dla nas, dla słuchaczy, bo łatwiej możemy poznać muzykę, nową muzykę. Nie wiem, czy to wnosi korzyść wykonawcom też, bo przecież nie zarabiają na tym, albo mało, ale pewnie na dłuższą metę mm, mają korzyść. Bo jeśli udostępnisz swoje utwory za darmo, to więcej osób będzie słuchało twojej muzyki. I ja jako twórca muzyki też tak robię, bo moja muzyka jest y, w ogóle nieznana i muszę najpierw rozszerzyć y, grono fanów, więc y, wszystko udostępniam za darmo na YouTubie. I udostępniam swój pierwszy album na stronie Bandcamp i tam można pobrać ten album za darmo. Więc oczywiście to zależy od y, polityki marketingowej danego wykonawcy, ale wydaje mi się, że warto, warto udostępniać swoją muzykę w internecie za darmo. I nawet jeśli sami wykonawcy nie udostępniają swojej muzyki, to często w serwisach streamingowych jest muzyka, ich muzyka, jeśli subskrybujesz y, stronę czy serwis, to możesz y, słuchać ile chcesz. Czasem nie mogę znaleźć tam tego, co chcę, ale ogólnie jeśli chodzi o zachodnią muzykę, to większość jest y, tam na Spotify na przykład. Ale jeśli chodzi o japońską, to często jest tak, że nigdzie nie ma. I to jest właśnie dlatego, że w Japonii często wykonawcy albo wytwórnie nie pozwalają. Czyli polityka jest taka, że jeśli chcesz posłuchać mojej muzyki, to kup moją płytę. I muszę przyznać, że japoński rynek muzyczny jest dość staroświecki. I w ogóle Japończycy mm, bywają konserwatywni. Tutaj nie chodzi o politykę, ale ogólnie o myślenie. Więc na ten moment mało japońskich wykonawców y, udostępnia swoją muzykę w internecie. I może dlatego japońska muzyka nie jest y, popularna za granicą. Ja uważam, że w Japonii jest dużo dobrej muzyki, ale sami niszczymy szanse na popularyzację za granicą. I myślę, że takie restrykcyjne podejście Japończyków do muzyki jest y, przemysłowe, bardziej przemysłowe niż y, artystyczne. I ja mimo wszystko chcę, żeby muzyka była wciąż y, sztuką, a nie biznesem. Oczywiście marketing jest ważny, żeby muzycy przetrwali, ale dla mnie muzyka jest y, sztuką i sposobem mm, wyrażania siebie. Jeśli muzycy są biedni i muszą przeżyć ten dzień, to rozumiem, ale mam wrażenie, że rynek, e, japoński rynek muzyczny po prostu zamyka się w starym systemie. I tutaj jest taki paradoks, że myślę, że jeśli Japończycy otworzą dostęp do ich muzyki, to będą więcej zarabiać. Nie wiem, nie wiem, ale taki ma, takie mam wrażenie. Teraz za granicą wśród maniaków muzyki jest moda na japoński city pop z lat osiemdziesiątych i myślę, że jest potencjał w japońskiej muzyce. Ja mimo wszystko głównie słucham europejskiej muzyki, ale jednocześnie nie gardzę japońską. I mam nadzieję, że ta sytuacja z japońskim rynkiem muzyki się zmieni. I może w komentarzach napiszcie, czy słuchacie japońskiej muzyki, a jeśli tak, to jakiej. Dobrze, to wszystko na dzisiaj. Cześć!